Jestem Marvin Gierki. Dzisiaj gramy sobie w Robloxa, w tryb na Robloxie, gdzie jeździmy samochodem, budujemy swój salon samochodowy. Właśnie tutaj zbudowałem, tutaj mam Fiata Multiple. Właśnie jeśli chodzi tutaj Fiat Multiple na podejście. Tutaj wejście zrobiłem. Nie, szybę zrobiłem, tak. Mam 818 tysięcy tych dolarów, bo ja w to już grałem dosyć dużo i mam o takie samochód, mam Honda S2000, Lotus Exige i Porsche RS GT GT2 RS, to jest Porsche GT2 RS za 325 tysięcy dolarów. O, takie czerwone, o. O, czekajcie. Tak ono wygląda. Przybitki robię. Widzowie, co jest? Internetu nie ma. Co jest? O, jest internet. Jakiś. Dobra, widzowie, to się zawsze musiało na wejść. Czekajcie. Czekajcie. Zrobię cięcie i zaraz się widzimy w gierce. Dobra, widzowie, było cięcie, bo musiało nową grę zastartować i jesteśmy w tym samym trybie Roblox. Na to nasze Porsche, to nie Porsche GT2 RS, czerwone, słodkie, czerwone najszybsze. Teraz możecie posłuchać, jak brzmi. No, teraz o, jak brzmi to Porsche. Patrzcie, jak szybko zasuwa, widzicie? 248 na godzinę może jechać.
Tak brzmi. Napiszcie, czy fajnie to Porsche brzmi, strzela. Pokażę wam, że strzela. O, widzicie, słyszycie? O, strzela z jednej rury, z dwóch znaczy się. O, widzicie, strzela. Fajnie brzmi, fajnie wygląda. A jeszcze chodzi o felgi. Felgi są białe, z czerwonymi zaciskami. Sam samochód jest czerwony z czarnymi dodatkami. I co? Wiem, że mógłbym sobie kupić jakieś takie lepsze samochód. Za te 18... Nie. Bym mógł sobie jakieś Lamborghini kupić. Za te 18... Nie, 80 tysięcy... 800 tysięcy. Ja zakochałem się w Porsche, będę tylko tym Porsche jeździł. Dobra. No. Lecimy na wyścig. Na wyścig lecimy. Lecimy na wyścig, widzowie. Czy skoczymy? Napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się ten samochód, to Porsche, czy dobrze brzmi, czy fajnie go stuningowałem. Dobra, lecimy na wyścig. Tutaj mamy wyścig i startujemy. Klikamy start. Taki tor. I zaraz będziemy na wyścigu. To zrobię cięcie, jak będziemy na wyścigu. Jak już będzie blisko wyścigu, to ten, wiecie. Dobra, widzowie, już jest wyścig. Dobra, 3, 2, 1 i dobra, lecimy, widzowie, musimy jak najlepszy czas. Jedziemy sami, więc musimy jak najlepszy czas zrobić. I lecimy. No to Porsche bardzo dobrze się trzyma drogi. Widzicie, jak trzyma się, tutaj trzeba przyhamować. Dobrze, dobrze, że nie wypadliśmy, ale musimy przy drugim okrążeniu nadrobić to wszystko. Dobra, lecimy, lecimy. O kurde, dobra, trochę. Ale teraz musimy nie skakać, musimy zredukować. Dobra, tutaj. Nie, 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 widzowie, co się stało?
Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, lecimy, lecimy. Musimy na jak najlepszy czas zrobić. Ale to Porsche dobrze się prowadzi. Jak widzicie, Porsche dobrze się prowadzi. I ja teraz tego Porsche nie zmienię. Jest szybkie, może jechać 257 na godzinkę. Dobrze się prowadzi, jeśli no, dobrze skręca, no. Ogólnie zajebisty samochód w tej grze. No tutaj ten o, zrobiliśmy ten zakręt, dobra, teraz ten trzeba jakoś zredukować. O, dobra, prawie byśmy go zrobili. Dobrze, tu, o, tutaj, ale fajnie weszło, no. Dobra, tutaj nie wiem, po co hamowałem. No, dobra, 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 jeszcze tutaj hamulec i meta. Ole. Poniżej 2 minut i okrążenie 51 sekund 30 na jedno okrążenie. Bardzo dobrze. I 9000 tego pieniążków dostaliśmy, tych dolarków. 9000, dobra. Teraz możemy pojechać na inną miejscówkę. Ale tutaj fajna jest droga, naprawdę. Tutaj można jakby przetestować na tej drodze. O, żeśmy wyskoczyli. Co jest? A, wiem. Zginęliśmy. No. Respimy na furię. Furię komury. Nie to. Muszę nasze Porsche GT2 RS. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj nasze Porsche. Dobra, i jedziemy na tą serpentynę. Tylko gdzie ta była ta? No, nie no, ładnie brzmi, strzela z wydechu. Strzela z wydechu. No, lecimy. Dobra, tutaj. A, nie wyrobiłem. Dobra. Lecimy teraz po tych krętych drogach, chcę pojeździć trochę. Albo idziemy na inny tor. Ale tutaj na tych drogach można fajnie samochód sprawdzić, jakby. W tych drogach fajnie można sobie samochód sprawdzić.
O Jezu. O ja. Ale żeśmy wyskoczyli. Dobra, trzeba włączyć światła. Ale nie, ten samochód jest szybki, ładnie brzmi, strzela z wydechu. O, trochę utknęliśmy. Dobra tam. Lecimy. Lecimy. A, o, no, za szybko. Trzeba tutaj. No, ja za bardzo tutaj, znaczy umiem w tej grze jeździć dobrze, ale muszę jeszcze się troszkę tam poprawić, jeśli chodzi o tę serpentynę. Bo to jest, naprawdę to jest wymagająca droga. No i tutaj jest dużo, na tej drodze dużo zakrętów, dużo tych jakichś wyżej, niżej. W ogóle jest dużo takich serpentyn. Dużo zakrętów, dużo. O, ale żebym tutaj dobrze wjechał. Dobra. Dobra, leć. O nie. Szybko, Porsche. Co jest? O, wpadliśmy do morza, widzowie. Do morza naszym Porsche wpadliśmy. Co jest? Ale dobrze, że tutaj można sobie jechać. To teraz jeszcze se ostatni wyścig. Nie tam, tylko pokażę wam gdzie. Tym. O kurno. Gdzie ty jedziesz? Dobra, to jedziemy teraz na inny wyścig, na ten, nie na ten, co jechaliśmy. Tylko na inny teraz. Tylko w którą stronę? W tą? Trzeba? Czy nie w tą? Nie, to nie. Nie wiem. Gdzie ja pojechałem? Nie w tą stronę. Trzeba się wracać teraz. Jeszcze trochę i 900 tysięcy dolarów. Tam gdzie... Dobra, lecimy tutaj. O, za tym jedziemy, patrzcie. Ja jadę do tego. Tutaj jest taki fajny tunelik.
I tutaj jest... O, i na tym torze jeszcze sobie pojeździmy. Ale że uderzył. Szybko, szybko zmieniam bieg. A tutaj można sobie podriftować? Chyba nie można. Nie można chyba. Nie można chyba podriftować. A tym co ty samochodem tym robi? Dobra, jeszcze ten wyścig sobie pojedziemy. I to będzie na tyle z tego odcinka. O, ten, no co mnie... Co ty robisz z tym samochodem? Dobra, ścigamy się z tym czarnym. Co on ma? On ma jakiegoś McLarena chyba. Ta, on ma jakiegoś McLarena. A ma szybszy, bo ja mam Porsche, a ty masz jakiegoś badziewnego McLarena. Chłopie, chłopie, tak cię zrobię. No, 3 okrążenia. Właśnie wybrałem. Nie wiem, co mi wybierze, bo on wybrał 5 okrążeń. 3 okrążenia moje. Dobra, McLarenia ci porobię tak o. Rozumiesz? Patrz. Mimo że jesteś szybszy, to on... No, on jest troszeczkę... Dobra, dogonię go ja tutaj. Dogonię chłopa. Ha, już jest ten... A, wywalił się chłop. Chyba. Nie. A, wywalił się, ale debil. Ale debil. Wywalił się, dobra, jesteśmy pierwsi. Teraz, żeby tego się nie wywalić. I ten, będzie git, git majonez. Będzie. Nie wywal się, kur... Nie, nie, żebyś... Nie, on nie dojedzie ten pan McLaren. Nie ma szans. No, dobra, 50 sekund na razie, czas mamy. Tutaj trzeba przyhamować. Dobra. Tutaj też trzeba troszkę. Ale, że... Nie, co ja zrobiłem? McLaren mnie dogonił. Kurwa, co jest? Dalej tak on chłop nie umie jeździć, chyba. Chyba, nie wiem. Nie wiem, czy on nie umie. Dobra, chłop, doganiemy. I tak on się zaraz wywali pewnie. Całe życie. Znając, jak on jeździ. Chociaż. A, wiedziałem, wywalił się. Wywalił się chłop. Dobra, dobra, wygramy to, wygramy to. Wygramy to. Nie wygramy. Szybko jedź, jedź, jedź. Jedź.
Nie, no kurwa. Ja pierdolę, co ja żem zrobił. Kurde, byśmy wygrali z tym McLarenem. Dobra, nie, ja muszę z nim wygrać. Dawaj jeszcze raz, chłopie. Nie. Ja muszę z nim wygrać. Jeszcze raz dawaj. Dobra, widzowie, jeszcze raz musimy, bo jeszcze muszę z nim wygrać. Nie, widzowie. Teraz muszę z nim wygrać, nie ma. On jest gorszy. On jest gorszy, ja jestem lepszy. Jestem lepszym od niego driverem. Wygram to, no. Zobaczymy zaraz w typie w McLarenie. Kto tutaj będzie, kto wygra zaraz. Moje Porsche wygra z twoim McLarenem. On jak zawsze jest pierwszy, ale i tak on się zaraz rozdupi. Zaraz i tak się rozdupi, chłop. Zaraz się rozdupisz, chłopie, i co wtedy będzie? No ja się też rozdupię. Nie, on się nie rozdupił już tu. O, nie, no będzie problem z nim teraz, bo on już wie, jak jeździć. Chociaż, dobra, dogonimy go. Ha, rozdupi... O, ja też się rozdupiłem. Nie, no kurwa. Mam nadzieję, że on się gdzieś rozdupi teraz. No jak ja też się rozdupiam, to... Nie no, muszę się skupić, żeby... Dobra. Sam tego, chłopie, chciałeś, nie? Nie no, czy on się jeszcze nie rozdupił w tym McLarenie? Ja pnole. Widzowie, co się dzieje? A czemu on się jeszcze, kurwa mać, nie rozdupił? Co jest? Czy ja się rozdupiłem? No on już jest. Dobra, widzowie, jednak chłop ma szybszy samochód. Nie wygramy z nim, ja mam szans. Dobra. Ja jest z tym McLarenem sobie, kurwa. On będzie czekał, jak się nie, ja nie.
Dobra, to co? To było na tyle. Zostawcie suba, łapkę w górę. Wbijcie na Instagrama. Jeszcze sobie screena zrobię do miniatury. Screena jeszcze sobie no. Screena jeszcze sobie zrobię do miniaturki. Screenka. Czekajcie, bo tu. No nie. No ja pytam, co jest? No, widzowie! Co jest? Ty. O. No nie mogę sobie. Dobra, to jak zrobię sobie miniaturkę, to zaraz do was wrócę, okej? Nie wiadomo. Dobra, to było na tyle z odcinka. W kolejnym odcinku z tej gry na pewno będą wyścigi, będzie, nie wiem, ulepszanie na pewno salonu, bo dzisiaj to głównie chyba jeżdżenie autem, no i wyścigi, prezentacja auta, no, którego no lubię ten samochód i nie zmieniam go w tej grze. Bo jest, mimo że przegrywa z takim McLarenem, to jednak ma coś w sobie. Mi się podoba. Jeśli chodzi o taki samochód. Chodzik, także jeszcze sobie zrobię z tej perspektywy. No i co? To było na tyle. Zostawcie subika, łapeczkę w górę. Do następnego filmu. Trzymajcie się i cześć.